Wstrząs miał miejsce wczoraj po południu. Trwał około pięciu sekund. Odczuli go przede wszystkim lokatorzy wyższych pięter wieżowców.
Poczuliśmy, że meble zaczynają się ruszać i y, znaczy nie wiedzieliśmy początkowo, co się dzieje, ale właśnie kwiatki zaczęły skakać po pokojach. No i wybuchła mała panika.
Zaczęło się chwiać ściany dosłownie. Nic takiego, ani żadnego odgłosu wybuchu, ani, ani jakiegoś takiego wyraźnego trzęsienia ziemi nie było odczuć. Po prostu dom się zaczął ruszać.
W pewnym momencie poczułam takie dziwne jakby przesuwę, jakbym z całą wersalką szła i patrzę tak na kwiatek, kwiatek cały się rusza.
Ja myślałam, że segment się na mnie będzie walił, a on się dosłownie huśtał z północy na południe.
Trzęsienie, no trzęsienie, bo ja tak odczułam, no nie, bo mnie tak o, na boki.
Mieszkańcy w panice zabrali najpotrzebniejsze rzeczy i wybiegli na ulicę. Wciąż nie wiedzą, co mogło być źródłem wstrząsów.
Pierwsze co myśl, to od razu na ulicę, bo wyszliśmy przez okno, patrzymy, pełno ludzi na tym, na ulicy już było. Niektórzy w kocach nawet pozawijani, taka panika to była ogólna.
Niektóre no. Pani to nawet łzy w oczach. Ta jedna pani ta, co dzwoniła po, do, po, do, po domach, żeby wszyscy uciekali.
Były takie różne opinie, że, że w kopalni Nowa Ruda nastąpiło jakieś tąpnięcie czy, czy jakiś wybuch. Yy, Powiadomiłem policję, policja przyjechała, yy, dzwoniła do kopalni Nowa Ruda, yy, do Słupca, no tam akurat nic takiego się nie działo.
Przyjechała policja na sygnale, postali to i wszystko coś przez te megafony coś tam popodawali, że nie ma żadnego zagrożenia, nie ma żadnego sprzętu, żeby gdzieś ściągnąć, żeby coś zbadać i koniec.
Niektórzy mieszkańcy osiedla mówią, że w Kłodzku ostatni raz podobne zjawisko miało miejsce w latach sześćdziesiątych.